Usiądźcie zatem wygodnie, bo dowiecie się dzisiaj między innymi tego właśnie, jakie są przeciwwskazania do keto, ale także jak konstruować dietę ketogeniczną przy nadciśnieniu tętniczym, przy kamicy pęcherzyka żółciowego, ale także w ciąży. Dostaniecie także listę leków, które bezwzględnie należy albo ograniczyć, albo odstawić już przed samym rozpoczęciem diety ketogenicznej. Ale na początku pewna e, historia, przestroga. E, pacjentka, która miała zdiagnozowane nadciśnienie tętnicze przed dziesięcioma laty, na początku leczona dwoma lekami, później trzema lekami, w miarę dobrze kontrolowane to nadciśnienie tętnicze i pacjentka pod wpływem naszej obserwacji, czyli edukacji na temat stylu niskowęglowodanowego, nagle bezwzględnie rozpoczęła dietę ketogeniczną i nie przeanalizowała tutaj leków, nie miała strategii podejścia do tego leczenia i po około tygodniu, czyli w trakcie adaptacji, doszło do takiego zdarzenia. Pacjentka wstała, zawróciło się w głowie, zemdlała, na szczęście nic się nie stało, nie uderzyła się w głowę, po chwili doszła do siebie, ale okazało się, że wpadła w hipotonię ortostatyczną, co jest częstym zjawiskiem przy stosowaniu leków w trakcie diety ketogennej.
No i masz, babo, placek, dietetycy mają rację, jedzenie mięsa zabija.
Zabija. Dokładnie, masz rację, bo po takiej sytuacji, gdyby nie wytłumaczyć pacjentce, co się stało, że to był błąd taki logistyczny, strategiczny, że powinno się zrewidować leki, niektóre odstawić, bo przecież pierwszy okres, ten adaptacyjny do czterech tygodni jest moczopędny i ja u pacjentów bardzo często redukuję już wtedy dawki leków, ale o nadciśnieniu tętniczym nieco później.
Trochę wstyd, że nagrywamy ten odcinek, Łukasz, bo y, rzeczywiście bardzo często wychwalamy dietę ketogeniczną, a dzisiaj zasypiemy y, obserwatorów liczną gamą przeciwwskazań do prawdziwego jedzenia przecież. No coś tutaj się zmieniło u nas chyba.
Tak, to, to prawda. Znaczy, ja myślę, że to jest uczciwe, żeby powiedzieć wam i pokazać wam, że udowodnić tym filmem, że tak naprawdę dieta ketogeniczna jest niemalże dla każdego i to mówimy z pełną odpowiedzialnością. Jest wskazana do odwracania cukrzycy, do redukcji nadciśnienia tętniczego, do wielu, wielu innych chorób, ale podejście musi być odpowiedzialne. Więc zobaczcie, punkt pierwszy, istnieją pewne przeciwwskazania bezwzględne, a to bezwzględne, czyli bezwzględnie, bez negocjacji. Jeżeli występuje u ciebie jedna z tych dziewięciu chorób, to ręka do góry i bezwzględnie nie możesz ograniczać węglowodanów.
Ręka do góry.
Wręcz nawet zalecaną dietą jest dieta wysokowęglowodanowa. Ale spójrzcie, jakie to są choroby. To są w większości problemy genetyczne, które występują bardzo, bardzo, bardzo rzadko i diagnostyka w kierunku tych chorób nie jest diagnostyką standardową. No któż ma na przykład wykonywane badanie w kierunku niedoboru karboksylazy pirogronianowej albo w kierunku zaburzeń beta-oksydacji lub niedoboru karnityny, albo Kto, kto był diagnozowany kiedykolwiek na, w kierunku zaburzeń beta-oksydacji lub niedoboru C P T dwa, zaburzeń beta-oksydacji, niedoboru M C A D. Więc zobaczcie, to w przeciwwskazaniach bezwzględnych mamy pulę, pulę chorób, która jest wybitnie rzadka, co nie znaczy, że możemy to bagatelizować, bo przecież chodzą na ziemi osoby, które mają chociażby porfirię, a przy porfirii jest bezwzględne przeciwwskazanie nie dość, że ograniczanie węglowodanów, to stosowanie też dłuższych postów.
Już widzę listę tych przeciwwskazań, bo jest długa. Tutaj jest dziewięć punktów na drzwiach wejściowych do nieubudzonych dietetyków, którzy straszą pacjentów dietą ketogeniczną, ale tak naprawdę ten film jest nagrywany tylko po to, żeby powiedzieć wam, że ten sposób odżywiania jest całkowicie bezpieczny, a przeciwwskazania będą i są wykorzystywane przez system po to, żeby zniechęcić nas do prawdziwego odżywiania niskowęglowodanowego.
Wielu, wielu pacjentów zadaje pytania chociażby o trzustkę, o wątrobę i nerki, czyli pytacie, a co mam zrobić, jeżeli mam ostre zapalenie trzustki? A co mam zrobić, jak mam chorobę wątroby? A co mam zrobić, jak mam chore nerki? I tutaj wchodzimy do tej części względnych przeciwwskazań. To znaczy, to nie jest tak, że nie możesz na sto procent stosować diety ketogenicznej, ale trzeba tutaj e, przyglądnąć się konkretnie każdemu przykładowi, e, zobaczyć badania i o jakich chorobach wątroby, trzustki czy nerek mówisz. A więc zobaczcie teraz tabelę, jakie są te przeciwwskazania względne. Numer jeden, ostre zapalenie trzustki, ale to jest oczywiste, że nie możemy tutaj nadwyrężać trzustki, która odpowiada za trawienie tłuszczu. I teraz, jeżeli jeszcze przy ostrym zapaleniu trzustki, które najczęściej kończy się w szpitalu, najczęściej, bo diagnozuje się to na podstawie nagłego, ostrego bólu w dołku podsercowym, promieniującym do pleców, do, dodatkowo najczęściej niemalże na sto procent występują wtedy wymioty. Dodatkowo może jeszcze no, wyjść na przykład żółtaczka, jeżeli tam jest pochodzenie mm, związane z kamicą żółciową. No, ciężki stan, może też być biegunka. I teraz takie leczenie w ramach najczęściej oddziału chirurgicznego to jest post, to jest zero jedzenia doustnego, to jest nawadnianie, ewentualnie stopniowe wprowadzanie płynnego pokarmu przez sondę dożołądkową. I tutaj to jest oczywiste, że nie można obciążać też trzustki zbyt dużą ilością białka, zbyt dużą ilością tłuszczu. Ale, i teraz uwaga, Ostre zapalenie trzustki regeneruje się najczęściej po kilku tygodniach. Przechodzi albo w przewlekłe zapalenie trzustki, czyli zostają jakieś zwapnienia, może jakieś torbiele. U wielu osób trzustka się regeneruje w całości, funkcjonuje ona prawidłowo. Widoczne jest to w postaci U S G prawidłowej trzustki, w postaci lipazy, w postaci amylazy, czyli tych enzymów trzustkowych i wtedy nie ma przeciwwskazań, żeby odżywiać się niskowęglowodanowo. Nie ma przeciwwskazań. Rozumiecie, o co chodzi? Czyli ostre zapalenie nie, przewlekłe zapalenie trzustki z jakimiś dużymi torbielami, wiadomo, trzeba to dostosować oczywiście do siebie, zobaczyć, ile tłuszczu tolerujecie, ale co do zasady trzustka po regeneracji nie wymaga drastycznych ograniczeń.
Ta- tak, ale też powiedzmy jasno, my nie promujemy polewania się tłuszczem i picie tłuszczu i generalnie dwóch litrów dziennie. My mówimy o prawdziwym jedzeniu, więc to na-, nawet nie dotyczy tego, co my promujemy, bo rzeczywiście wielu myli dietę ketogeniczną tą i ten sposób odżywiania, ten, co my promujemy, czyli oparty na dobrej jakości białku, nie dodawaniu tłuszczu na siłę i ograniczaniu węglowodanów, z tym klasycznym podejściem do diety ketogenicznej, czyli osiemdziesiąt procent tłuszczu, dwadzieścia procent białka i jak najmniej węglowodanów. Nie, to jest podejście, które sprawdzało się i nadal sprawdza w leczeniu lekoopornej padaczki, ale nie ma nic wspólnego z tym, co my tutaj promujemy.
Do lekoopornej padaczki też dojdziemy, bo e, tam są pewne odstępstwa, jeżeli chodzi o stosowanie leków, ale więcej za chwilę. I teraz kolejna rzecz, numer dwa. Zobaczcie, ktoś mówi, czy przy wątrobie mogę? No to ja ci odpowiadam, przy ostrej niewydolności wątroby nie możesz, ale jeszcze raz, najczęściej wtedy taka osoba jest w szpitalu e, i wtedy nie myśli się o terapeutycznym stosowaniu diety ketogenicznej u takiej osoby.
Tak, ale, ale jeżeli pacjent zadaje pytanie, czy przy chorej wątrobie mo- mogę, to przecież no nie, to, to nie jest pacjent z ostrą niewydolnością wątroby, czyli to jest najczęściej pacjent z najczęstszą chorobą wątroby, czyli ze stłuszczeniem wątroby, a ograniczanie węglowodanów czy dieta ketogeniczna jest najskuteczniejszym sposobem odżywiania w celu wycofywania stłuszczeniowej choroby wątroby.
Dokładnie. I wtedy już tak.
Koniec, kropka.
Dokładnie. I przy tej okazji jeszcze pytacie o naczyniaki wątroby. I bardzo często, jeżeli to są nieregularne naczyniaki, to one są stłuszczeniem. Po prostu zapytajcie ultrasonografisty, który diagnozuje u was naczyniaka wątroby, czy to czasami nie jest stłuszczenie, czy to nie może być stłuszczenie, bo wtedy to jest bezwzględne wskazanie do tego, żeby stosować dietę ketogeniczną, a pojedyncze, nawet kilka drobnych naczyniaków nie są przeciwwskazaniem do stosowania diety ketogenicznej. Dalej, nerki. I tu jest dokładnie taka sama sytuacja, bo jeżeli jest niewydolność nerek, pacjent dializowany albo ma już schyłkową niewydolność nerek, no to tutaj trzeba naprawdę indywidualnie dostosować i w dietę ketogeniczną bym nie szedł.
A z drugiej strony najczęstszą przyczyną uszkodzenia nerek jest insulinooporność, no, czyli cukrzyca typu drugiego i nadciśnienie. No, główną przyczyną tych chorób jest insulinooporność. Wobec tego logiczne jest to, żeby Nerki oszczędzić i nie doprowadzić do ich choroby, trzeba zdecydowanie ograniczać węglowodany i właśnie stosować odżywianie niskowęglowodanowe.
Plus, uwaga, coraz więcej badań wskazuje na to, że dieta ketogeniczna e, wycofuje przewlekłą chorobę nerek w stadium pie- pierwszym, drugim lub nawet trzecim. Zapraszamy Cię trzynastego września we Wrocławiu na Halę Stulecia na największe na świecie międzynarodowe wydarzenie dotyczące żywienia niskowęglowodanowego.
Już teraz zarezerwuj swój bilet na stronie bracia rodzeń kropka p l. Zdobędziesz wiedzę, dzięki której wycofasz choroby metaboliczne i zdrowo schudniesz. Ważne, każdy wykład tłumaczony na język polski.
Dobrze skonstruowana dieta ketogeniczna, prowadzona odpowiednio długo i właśnie przez to, co ty mówisz, czyli wycofuje przyczyny przewlekłej choroby nerek. No to idziemy dalej. Stosowanie propofolu. Mało kto e, o tym mówi głośno, bo to nie jest takie popularne. Propofol jest lekiem, który stosuje się w warunkach anestezjologicznych do znieczulania. No tutaj to jest raczej wiedza dla, aneste- dla, dla anestezjologów, ale e, też względne przeciwwskazanie polega na tym, że u niektórych dzieci z ciężką lekooporną padaczką, u których stosuje się propofol, jednak stosuje się dietę ketogeniczną, indywidualnie oceniając wpływ na funkcjonowanie tego leku, czyli względne przeciwwskazanie. No i na koniec w tej części hipercholesterolemia rodzinna, bo ktoś może powiedzieć, o, tutaj mamy genetyczne predysponowanie do występowania wysokiej ilości cholesterolu. Ale nie jest to też takie oczywiste, bo dane są niespójne. Okazuje się, że po pewnym, w pewnym wieku jednak hipercholesterolemia rodzinna, te osoby żyją nawet dłużej niż osoby bez hipercholesterolemii rodzinnej, czyli ryzyko jest zwiększone w młodszym wieku, ale jak przejdą przez pewien wiek, to wtedy w pewnym sensie jest, jest to protekcyjna choroba. I oczywiście jeżeli te osoby mają też wysokie trójglicerydy, to dieta ketogeniczna zdecydowanie obniża trójglicerydy i pośrednio zmniejsza ryzyko sercowo-naczyniowe u takich osób. Dobra, to teraz to, to było może trudne, ale mamy nadzieję, że jakoś uprościliśmy temat, czyli podsumowując, no
Podsumowując,
rzadko kiedy nie można stosować diety ketogenicznej. Jeżeli już, to trzeba to nieco zmodyfikować albo uważać. I teraz ten trzeci punkt, czyli sytuacje szczególne. Ja uważam, że to, że to jest najważniejsze, bo o to pytacie najwięcej. Czyli pytacie, a co z cukrzycą typu drugiego, skoro dietetyk mi powiedział, że nie, broń Boże, nie mogę stosować, zwłaszcza jak mam leki. No to źle mówi. A co z cukrzycą typu pierwszego? E, mówią, że przecież to jest zabronione. E, no to się mylą, bo jest coraz więcej danych, które wskazują. A co z nadciśnieniem tętniczym, kamicą żółciową po usunięciu pęcherzyka i ciąży? I o tym porozmawiajmy, bo myślę, że to jest najważniejsza część dla naszej społeczności.
z jednej strony ja rozumiem strach i, i straszenie pacjentów z cukrzycą typu drugiego czy pierwszego, bo mają leki, bo mają tabletki, bo mają insulinę.
Bo wynika to, to jest strach związany z niewiedzą, bo rzeczywiście w tym przypadku krzywdę mogą zrobić leki. Dlatego, że wiele leków, które stosuje się u cukrzyka typu drugiego i w cukrzycy typu pierwszego, czyli insulinę, mają tak zwaną ryzyko hipoglikemii. Czyli jeżeli zaczynasz dietę ketogeniczną, tak skuteczne narzędzie, jeżeli chodzi o wycofywanie chorób metabolicznych, czyli obniżanie insuliny, natychmiast zauważysz to w poziomie cukru. Obniżasz poziom cukru, wobec tego większość leków nie będzie tobie potrzebna, a ich działanie będzie spotęgowane. Dlatego bardzo mądrze trzeba podejść do tematu. Jeżeli rozpoczynasz ograniczanie węglowodanów, a bierzesz leki, to jest dobra informacja. Wiele z nich trzeba odstawić ze swoim lekarzem, gdyż są już niepotrzebne i dlatego też ten styl życia jest bardzo niepopularny w systemie, którego beneficjentem są firmy produkujące właśnie te tabletki.
I teraz Mateusz, mówiłem, że na końcu będzie protokół, ale damy oczywiście dotyczący nadciśnienia tętniczego. Nagraj, proszę cię, tutaj, bo to jest doty- właśnie odnośnie leków na cukrzycę typu drugiego. I teraz spójrzcie, o tym mówił Mateusz, czyli które leki powodują ryzyko hipoglikemii. Tu, czyli na to zwracamy uwagę, na insulinę powoduje ryzyko hipoglikemii, czyli bezwzględnie już na samym początku, czyli godzinę przed, dzień przed już trzeba zredukować lub odstawić i potem obserwować. Dalej, no tutaj to ja zwracam uwagę na to, ponieważ pamiętam taką sytuację, jak w pogotowiu jechaliśmy do mm, pacjenta, który nieprzytomnego, który okazało się przedawkował pochodne sulfonylomocznika, czyli to był Diaprel, Symglik, to, takie leki. Wziął za dużą dawkę, skumulowało się i po prostu nie mógł się obudzić następnego dnia rano, bo była ciężka hipoglikemia, też nie zjadł posiłku wieczorem. Czyli tak, hipoglikemia, bezwzględne nasze zalecenie to jest odstawić, ewentualnie redukuj. Jeżeli stopniowa redukcja węglowodanów, wtedy zmniejsz dawkę o połowę. Ale jeżeli idziesz w kierunku diety ketogenicznej, to ja za każdym razem odstawiam pacjentowi pochodne sulfonylomocznika. I teraz to są, to są dwa leki, ale jest też trzeci bardzo ważny lek, który się nazywa inhibitor S G L T dwa. I co prawda, idźmy też do tej tabeli, bo ona, myślę już, trzymajmy się tej tabeli. Co prawda jest tutaj niespodzianka, bo on nie zwiększa ryzyka hipoglikemii, ale uwaga, odstawić go należy, zwłaszcza przy znacznym ograniczeniu węglowodanów, ponieważ ten lek może powodować kwasicę ketonową euglikemiczną, czyli nie taką indukowaną jedzeniem, tylko prawidłowo wdrożona dieta ketogeniczna spowoduje kwasicę nie spowodowaną dietą ketogeniczną, tylko tym lekiem. I ryzyko jest takie, że jeżeli ktoś tego nie wie, to pójdzie do lekarza, który tego nie wie i pójdzie fama, że ten pacjent wpadł w kwasicę, bo zaczął jeść mięso. Nie, ten pacjent wpadł w kwasicę, bo Zrobił to nieodpowiedzialnie, nie przeanalizował leków, nie odstawił tych leków w odpowiednim momencie, a lekarz nie ma wiedzy i e, po prostu nakręca spiralę absurdu i mitów. Przy cukrzycy typu pierwszego to ja, jak, co, co mogę wam powiedzieć, ponieważ to jest tak skomplikowane dostosowanie diety ketogenicznej, że musicie używać protokołu doktora Bernsteina, czyli e, dokładnie wiedzieć, jaką insulinę, w jakich dawkach, w jakich sytuacjach, więc od, odsyłamy was na stronę sposób na cukrzycę kropka p l. Tam Łukasz, Łukasz Wysoczański jest ekspertem od diety niskowęglowodanowej u pacjentów z cukrzycą typu pierwszego. I kolejna sytuacja wyjątkowa to jest nadciśnienie tętnicze, czyli zobaczcie, nie jest przeciwwskazane stosowanie diety ketogenicznej z, ciśnie-, z nadciśnieniem tętniczym. Niektórzy by powiedzieli, nieobudzeni dietetycy albo niestety nasi koledzy, którzy nie mają tej wiedzy, ale trzeba, jak ta historia pacjentki z, z pierwszych minut filmu, wiedzieć, jak zareagować na e, stosowanie diety ketogenicznej na i ewentualne e, początki e, hipotonii.
No w przypadku nadciśnienia to ten efekt bardzo często leku i sposobu odżywiania się kumuluje, no bo początkowa szczególnie faza odżywiania niskowęglowodanowego jest moczopędna. No leki, które daje się na osobom chorym na nadciśnienie, działają moczopędnie. Wobec tego to jest to bardzo silne narzędzie, czyli odżywianie, i to ciśnienie może bardzo mocno spaść, yy, czyli dojść do hipotonii. Wtedy potrzebna jest częste monitorowanie tego ciśnienia po to, żeby w odpowiednim momencie odłożyć te leki, zwłaszcza moczopędne.
Tak. Mateusz, nagraj, bo zobacz, tu, tu fajnie to opisaliśmy w, książ- w książce odnośnie leków moczopędnych, takich jak furosemid, Diuver, hydrochlorotiazyd, Indapen i wiele innych. E, Leki moczopędne, zespół medyczny powinien rozważyć natychmiastowe ich zmniejszenie i ja tak robię u pacjentów. Jeżeli widzę, że pacjent ma kilka leków, ma dobre ciśnienie na tych lekach, czyli prawdopodobnie może tąpnąć, to odstawiam lek moczopędny albo redukuję go o połowę już na samym początku, chyba że jest wskazane w przypadku objawowej niewydolności serca. I teraz kończąc temat nadciśnienia tętniczego, zobaczcie, jaki jest protokół podejścia. Jeżeli skurczowe ciśnienie macie poniżej stu, to zmniejsz dawkę leków od dwudziestu pięciu do, do pięćdziesięciu procent, czyli o połowę. Jeżeli ciśnienie masz od stu do stu czterdziestu dziewięciu, to nie zmieniaj dawki. Ale jeżeli jest sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu pomimo rozpoczęcia diety ketogenicznej, no to zwiększ dawkę o dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu procent i oczywiście kontynuuj dalej dietę ketogeniczną, e, doprowadzając do przewlekłego obniżenia insuliny, a jak wiemy, jest przynajmniej są cztery mechanizmy działania insuliny na nadciśnienie tętnicze i też jest taka zasada. Im dłużej nadciśnienie tętnicze trwa, tym dłużej e, musi dojść, więcej czasu upłynąć do wycofania nadciśnienia tętniczego. U niektórych osób może się nawet to nie udać, ale u wielu to ciśnienie będzie lepiej kontrolowane. No i temat, myślę, że który często pacjenci pytają, a jak mam kamienie w pęcherzyku żółciowym, to czy mogę stosować dietę ketogeniczną? To tutaj e, informacja ważna, nagraliśmy niedawno aktualizację na ten temat, film, który mówi wszystko, i naukę, i podejście, więc e, na końcu damy rekomendację do tego filmu, ale tutaj w skrócie.
Mhm.
Kamica pęcherzyka żółciowego nie jest przeciwwskazaniem do diety ketogenicznej, ale trzeba e, mieć wiedzę, która pozwoli ci świadomie podjąć decyzję, czy rozpoczynasz e, dietę ketogeniczną w tej sytuacji. Na pewno warto zdawać sobie sprawę z tego, że to zmniejszy ryzyko powstawania kolejnych kamieni w pęcherzyku żółciowym, bo ten pęcherzyk zostanie uruchomiony, będzie aktywny, żółć będzie wydalana z pęcherzyka żółciowego, więc zmniejszysz ryzyko e, następnych kamieni, ale co więcej, to naprawdę odsyłam was do filmu. No to jeżeli kamica, no to pytacie, a jak nie mam pęcherzyka żółciowego? I tu jest sytuacja cieka- ciekawsza jeszcze bardziej, bo oczywiście to nie jest przeciwwskazanie do, do diety ketogenicznej, ale no co ty byś, co ty zalecasz pacjentom, którzy nie mają pęcherzyka żółciowego?
Zalecam czas y, i zalecam y, spokój, dlatego że jak się okazuje, y, organizm ludzki jest na tyle mądry, że z czasem drogi żółciowe poszerzają się i one przejmują funkcję pęcherzyka żółciowego. Poza tym zalecam, żeby stopniowo wprowadzać nowy styl życia, żeby zorientować się, czy odpowiednia ilość tłuszczu, czy dana ilość tłuszczu nie powoduje jakiegoś dyskomfortu, więc zalecam czas i nie zrażać się po prostu i zacząć zdrowo się odżywiać tak nisko węglowodanowo zdecydowanie.
Dodam jeszcze tylko do tego, że czasami zdarza mi się wyjątkowo pacjentom, którzy okej, nie mają pęcherzyka, wprowadzili e, dietę ketogeniczną, ale jeszcze gdzieś tam jest ta nietolerancja, może wzdęcia, może jakieś problemy żołądkowo-jelitowe, e, to enzymy, e, na przykład e, taka żółć w suplemencie. Jest żółć wołowa, którą można brać w okolicach posiłku i to może pomóc. Także spokojnie e, sprawdzajcie. No i ostatnia sytuacja wyjątkowa, gdzie trzeba uważać i dostosować, to jest ciąża. I teraz jakie my mamy podejście do tego? To po pierwsze zalecamy, żeby każdej pacjentce, żeby zapoznała się z książką Odżywianie niskowęglowodanowego, węglowodanowe i suplementacja w, w ciąży Tomasza Dangla, więc tutaj macie tą książkę i link w opisie. Ale co do zasady podejście jest takie. Najlepiej przygotować się do ciąży już stylem niskowęglowodanowym, dietą ketogeniczną i nie ma wskazań do tego, z uwagi na zapotrzebowanie i płodu, i łożyska na węglowodan, nie ma wskazań, żeby w pierwszym trymestrze zwiększać ilość węglowodanów, nawet jeśli jest się w trakcie diety ketogenicznej. Później stopniowo, naturalnie Kobieta w ciąży zjada więcej węglowodanów, ale na żadnym etapie ciąży nie ma wskazań, żeby jeść przetworzone węglowodany, jakieś soki czy słodycze. Na końcu i tak zostajesz w stylu niskowęglowodanowym. To jest to. Drugie to nie zalecamy pacjentkom w ciąży rozpoczynać diety ketogenicznej w trakcie, no bo to jest zbyt duży stres, żeby rozpoczynać to. Ja bym tego nie robił. To samo dotyczy karmienia w ciąży, wykarm. Oczywiście odżywiaj się niskowęglowodanowo na każdym etapie i zdrowo z nieprzetworzonymi węglowodanami, ale dietę ketogeniczną wprowadzaj dopiero potem, jak już świadomie zakończysz karmienie piersią. Czyli podsumowując,
Podsumowując, nie ma realnego zagrożenia, które może ciebie dotyczyć, jeżeli chodzi o zdrowe odżywianie. Życzymy smacznego, a głównym zagrożeniem mogą być leki stosowane przy chorobach, które są całkowicie odwracalne, stosując dietę ketogeniczną.
i głównym zaleceniem mogą być, yy, przeciwwskazaniem są złe zalecenia, które dają osoby, które po prostu nie mają pojęcia o diecie ketogenicznej. Czy możemy uniknąć tej choroby? A jeżeli już jest, to czy jest jakiś sposób nieoperacyjny na wycofanie kamicy pęcherzyka żółciowego? Odpowiedź jest w tym filmie. W tym filmie odpowiem na pytanie, co zrobić, jeżeli już nie ma się pęcherzyka żółciowego, a chce się zacząć odżywiać niskowęglowodanowo.